Tajemnice i ciekawostki z Google Maps. No w sumie co mógłby wrzucić Williextreme, jak nie tajemnice i ciekawostki z Google Mapsa? Mam nadzieję, że Willy zrobi comeback na YouTube'a w momencie, kiedy wyjdzie GTA 6 i zobaczymy tajemnice i ciekawostki. Zakładam, że tak będzie, ale czy będzie to regularne?
Cześć, ja jestem Willy i witam was w kolejnym odcinku Tajemnic i Ciekawostek z Google
Z GTA może stary z GTA nie wrzuci, bo co on jest w tym GTA ma ci więcej zrobić, kurwa? On wszystkie tajemnice i ciekawostki, co przeruchał na wylot, dodatkowo nawet wrócił do starych gier w remasterze.
Maps. Dzisiejszy odcinek zaczynamy na Florydzie. Ciekawostka będzie związana z tym domem, który znajduje się z lewej strony ulicy.
O kurwa.
To jest zdjęcie, które zostało wykonane w 2023 roku.
Siema, Jakub.
I teraz jakbyśmy się cofnęli kilkanaście lat wstecz, to zobaczymy, że ten dom wyglądał wtedy zupełnie inaczej. To nie w takim sensie, że tutaj coś zostało zmienione, wyremontowane, tylko to jest kompletnie inny dom.
Ja lubię taki vibe tych domków na Florydzie w Stanach.
Ten stary dom został wyburzony. I ciekawy jest powód, dlaczego ten dom został wyburzony. Otóż zaledwie miesiąc po tym, jak to zdjęcie zostało wykonane, w tym domu odbyła się impreza, która była tak pojebana, że prawdopodobnie nikt nie chciałby się już do tego domu wprowadzić. Tutaj jak sobie przybliżymy, to zobaczymy, zdjęcie jest trochę zamazane, ale wydaje mi się, że to jest właśnie
Kurwa, okej. Czekaj, 2011 miesiąc po tym, w maj 2011. Chcę się upewnić tylko. Nie, dobra, Projekt X wyszedł rok później, bo oglądałem jakiś materiał o tym i ja nawet nie byłem tego świadomy, że było bardzo dużo imitatorów, było dużo ludzi, którzy naśladowali eventy, albo próbowali bardziej naśladować eventy z filmu, gdzie organizowali jakieś popierdolone imprezy, które się kończyły w sposób dziki, gdzie rzeczywiście, kurwa, domy zostały zrujnowane, stodoły były podpalane swego czasu, ludzie ginęli na tych, kurwa, imprezach. Dosłownie próbowali zrekreować jeden do jeden, co się działo w filmie. I myślałem, że to będzie pokłosie tego.
organizator tej pojebanej imprezy. 17-letni Tyler Hadley. Tyler był troszkę pierdolnięty. Przykładowo kiedyś w wakacje chodził sobie po lesie koło domu i znalazł tam porzuconą sofę, więc pierwsze co mu przyszło do głowy to żeby ją podpalić, przez co prawie nie doszło do pożaru całego lasu. Innym razem zajebał ojcu samochód
No a kiedyś ten, znaczy przyjdzie się jakiś boomer i powie, że no ja no kiedyś to się bawiło, nie? Nie na tych komputerach. Ale robiło się takie durne rzeczy, typu kurwa podpalało się jakieś losowe rzeczy, kurwa za... Znaczy nie wiem, może to ja byłem też jebnięty, ale pamiętam, że no kiedyś było o wiele więcej takich głupich sytuacji, jak wychodziło się z kolegami na osiedle i nie było zbytnio nadzoru, niż dzisiaj mi się wydaje. Dzisiaj to tak w sumie rzadko się słyszy, żeby dzieciaki się bawiły gdzieś na polu, bo jestem z Krakowa. Siema, siema.
i kiedy nim jechał, to potrącił jakiegoś dzieciaka, przez co został pozwany o 15 tysięcy dolców odszkodowania. Jeszcze z takich innych życiowych sukcesów to Tyler miał też w przeszłości problemy z ćpaniem, kradzieżą, wandalizmem i pobiciem.
O kurwa.
No ale tak poza tym to dobry chłopak był, sąsiadom mówił dzień dobry, nawet kiedyś należał do młodych skautów. Jakiś miesiąc po tym, jak to zdjęcie zostało wykonane, Tyler napisał na Facebooku bardzo
A, to stąd wiedział, jak podpalić. Ja wybijałem szyby za dzieciaka, głupie czasy. No robiło się takie głupie rzeczy, na przykład pukawki się robiło z odciętych butelek i balonów i się strzelało tymi gównami z drzewa.
Tam jarzębina czy jakiś inny chuj. Pamiętam, że też robiło się domowe petardy z proszku do pieczenia <laughs> w jajku po Kinder Niespodziance. To był proszek do pieczenia z czymś, to się mieszało, już nie pamiętam z czego. Co tam? Kiedyś narzucałem podpalone samolociki z balkonu <laughs> i spaliłem prawie sąsiadce balkon. To też opowiadałem wam. Co tam jeszcze było? Wsadzało się kurwa butelkę pustą plastikową pod błotnik do roweru, żeby brzmiał jak motocykl i się wkurwiało sąsiadów. Dzwoniło się domofonami po klatkach. <laughs> Pukało się w drzwi i spierdalało. <laughs> Robiło się dużo durnych rzeczy, no.
ważne oświadczenie. Impreza w moim domu dzisiaj wieczorem. Chyba. No i zaczęło się.
Ratatuj, dzięki za 8 miechów.
Na imprezę znalazło się bardzo dużo chętnych. Sumarycznie przyszło na nią jakieś 60 osób.
Aż Hype Train odpalił.
No i co? Impreza przebiega zgodnie z planem. Jest piwo, gra w beer ponga, więcej piwa, jeszcze więcej piwa, rozjebane meble. Jedną z osób zaproszonych na imprezę był najlepszy kolega Tylera, Michael. I około godziny 1 w nocy Tyler powiedział Michaelowi, że chciałby z nim pogadać na osobności.
Jackson. Nie, już nie żył. Od 3 lat.
Tak więc oni wyszli z imprezy i poszli się przejść w jakieś bardziej odludne miejsce.
2.
Kiedy Tyler wiedział
Kurwa, też tak macie, że zapamiętujecie jakieś losowe daty? Ja na przykład pamiętam prawie dokładnie, w którym momencie umarł Michael Jackson. Pomimo tego, że nie byłem nigdy jakimś turbo dużym fanem Michaela Jacksona. <laughs> Ale pamiętam, że to był 2009 i to był chyba... To nie był maj? Nie, nie maj. To był kurwa... A dobra, miesiąca już nie pamiętam jednak.
już, że w okolicy nie ma żadnych świadków, to powiedział Michaelowi: zajebałem swoich rodziców. Heh.
The fuck?
Michael oczywiście zakładał, że Tyler tylko sobie żartuje, ale wtedy Tyler mu powiedział, że patrz, skoro zrobiłem imprezę, to moich rodziców nie powinno być w domu.
Siema, siema wszystkim, witam. Dzięki Białko za 23 miechy, prawie 2 lata.
Ale przecież tutaj, przed domem są zaparkowane ich samochody.
A jeszcze chwila i będziemy znać się z 20, pojebane.
Po tym wszystkim Tyler i Michael wrócili na imprezę. Michael wciąż nie dowierzał Tylerowi i myślał, że on tylko robi sobie jaja. No ale dla pewności postanowił porozglądać się po domu. I to właśnie wtedy Michael zdał sobie sprawę, że Tyler wcale nie żartował. Zaledwie kilka godzin przed rozpoczęciem imprezy Tyler zabił swoich rodziców młotkiem, a następnie sfinansował imprezę za pieniądze wyciągnięte z ich konta bankowego. W czasie gdy 60 osób imprezowało w tym pokoju, tuż obok za drzwiami leżały ciała rodziców Tylera przykryte kupą maneli.
Co jest kurwa?
Michael znalazł się w sytuacji, w której jest on jedyną osobą, która wie o tym, że jego najlepszy kumpel właśnie zabił swoich rodziców. Jak myślicie, co powinien zrobić Michael w tej sytuacji? Czy powinien powiedzieć wszystkim?
Czemu wkleiłeś 3 sigmy, kurwa?
Zacząć krzyczeć? Uciekać? Zadzwonić po policję?
Nie no, to by było beta w chuj. Michael był Sigmą, zanim
<laughs> Ja pierdolę, no dobra.
to się stało modne, więc pierwsze co zrobił, to poszukał Tylera i zrobił sobie z nim selfie.
<laughs>
No i tyle. Impreza zostaje kontynuowana. Tylerowi tak bardzo się ona spodobała, że aż postanowił zapowiedzieć kolejną. O godzinie 4:40 nad ranem Tyler napisał na Facebooku: znowu robię
Aż takich rzeczy nie robiłem jednak.
imprezę na chacie. Pisać. Niestety dla Tylera zaledwie 2 minuty po napisaniu tej wiadomości do jego domu wbiła policja.
Dobra, kto się rozpruł?
Happening right now, you're looking live at the Port St. Lucie home where police say a 17-year-old boy killed his parents with a hammer, covered their bodies, and then hosted a house party for his friends.
Okazało się, że Michael może i zrobił sobie z nim
Dzięki Nodreken za 15 miechów.
selfie, ale tuż potem wyszedł z imprezy i zadzwonił po policję. W trakcie procesu okazało się, że to, że Tyler zabił swoich rodziców,
Ty dobra, miałem się zapytać, jakim cudem on ubił starego młotkiem, a stary nie oddał nawet, ale widzę, że on ma jakieś kurwa 3 metry wzrostu. I pewnie jakiś genetyczny mutant kurwa z Ameryki.
nie było w sumie jakieś mega zaskakujące. On już od dawna chwalił się wszystkim w szkole, że ma zamiar to zrobić. Po prostu wszyscy zakładali, że on nie gada na poważnie.
Said something about, oh, I'm going to kill my parents.
His mom took his phone away and he said he was going to kill her.
Just specifically remember him saying, "I'm going to kill my parents."
When we were pulling up to Tyler's house, he said something real crazy is going to come out in the next week. I said, what do you mean? And he said, you'll find out.
Kiedy Tyler wreszcie stanął przed sądem, to wyraził żal za to, co zrobił.
I'd like to direct this to my entire family. All of you. Not a single day goes by that I don't think about my parents.
Wow, bardzo poruszające wyznanie, tylko sędzia chyba specjalnie w to nie uwierzył, biorąc pod uwagę, że kiedy Tyler był w więzieniu, to rozdawał autografy.
Another inmate, Justin Tony, says Hadley signs autographs for other inmates and writes, "It's hammer time."
Co jest kurwa?
He's known in the jail as Hammer or Hambo or Bam Bam.
Nawet starszy brat Tylera, kiedy został spytany o to, jaki chciałby wyrok, powiedział:
Bam bam!
What I want is for him to get the maximum penalty possible, which I understand is life in prison without parole.
no i życzenie spełnione, Tyler dostał dożywocie. No a firma, do której należy ten teren, uznała, że szybciej będzie ten dom zburzyć i zbudować nowy, niż czekać na to, aż
No dobra, jak oni kurwa też domy ze sklejki robią, to oni to postawią w 5 minut roboczych, nie?
ktoś kiedyś będzie chciał się do niego wprowadzić. Kolejną ciekawostkę znajdziemy w Rumunii. Z prawej strony mamy przejazd kolejowy. I widzimy, że samochód Google zatrzymał się tutaj przed przejeżdżającym pociągiem. Tylko to jest taka dziwna rzecz, że to zdjęcie zostało wykonane
Znowu wysadzili mi dom! Bim bom, bez kitu, pasuje, no.
w maju 2023, ale już to zdjęcie za przejazdem kolejowym zostało wykonane w czerwcu.
GeoGuessr, ta.
Więc pojawia się pytanie, czemu te zdjęcia nie zostały wykonane za jednym razem?
Kurwa, ile oni stali?
I odpowiedź jest taka, że ten samochód wcale się nie zatrzymał przed tym pociągiem. To zdjęcie zostało wykonane tuż przed tym, jak samochód Google'a wpierdolił się w ten pociąg i poleciał aż tutaj. Co ciekawe, choć ten samochód wygląda na totalnie rozjebany, to kierowcy nic się nie stało.
Aha!
Co to jest za model samochodu, ktoś wie?
No bo elegancko zaliczył crash testa. A teraz przenosimy się do miasta Dallas w Teksasie.
Ja myślałem, że to będzie historia na zasadzie, nie wiem, no kurwa, nie wiem w sumie, czego się spodziewałem, jak to było u niego w odcinku, ale z góry bym zakładał, że to nie wiem, że po prostu ktoś zaktualizował tylko część trasy z kolejnego przejazdu Street View.
Tutaj na ulicy możemy zobaczyć namalowanego takiego X-a. I teraz jakbyśmy poszli sobie trochę dalej,
Ty w sumie dobrze płacą za robienie zdjęć Street View? Tak czysto z ciekawości pytam, bo na przykład często się spotykam z tym, że młodzi ludzie chcą jeździć na Uberach. I zdaje mi się, że jakby to, nie mówię, że to jest złe, tylko że mam wrażenie, że to jest takie strasznie leniwe podejście, takie bez większego pomyślunku. Co jakby na przykład, no podejrzewam, że tam ciężej się jest dostać, ale jakie w sumie potrzebujesz mieć kwalifikacje, kurwa, do robienia, do przejazdów Google Carem, żeby robić zdjęcia na panoramę? Jak to i tak robi wszystko pewnie automatycznie. U mnie na śmieciarce jakoś nie chcą jeździć? A co, robiłbyś zdjęcia akurat przy tym, przy przywozie? <laughs> Tracker na Google pewnie dużo dostaje, ale Street View mało. Okej. Tracker? A, że jakby mapowanie dróg, tak? Kocham samlczystych mężczyzna. Dobra, Gola, reloguj. Zalta.
to zobaczymy, że tutaj znajduje się kolejne miejsce oznaczone X-em. Można by tutaj wybrać jakieś zdjęcie wykonane w dowolnym innym czasie i tam też będą X-y w dokładnie tych samych miejscach.
Witam, witam. Siema, Master of School.
No to teraz zagadka dla was, co oznaczają te X-y?
Skarb zakopali.
Dam takie trzy podpowiedzi. Po pierwsze, jak już mówiłem, to jest Teksas, czyli jesteśmy w Stanach Zjednoczonych. Tą ulicą kiedyś przejeżdżał ktoś
JFK, dobra, wiem, JFK, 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 100%, kojarzę ten budynek.
bardzo ważny. A tutaj mamy budynek, z którego jest bardzo dobry widok na ulicę.
To jest biblioteka, z tego co wiem.
Już wiecie, co oznaczają te X-y? Rozwiązanie zagadki możemy znaleźć, wchodząc do tego budynku. Tutaj aktualnie znajduje się muzeum poświęcone właśnie temu, co się wydarzyło w tych X-ach.
Jop.
Tutaj mamy makietę, która przedstawia właśnie to miejsce.
Tak.
To jest ten budynek, w którym się znajdujemy.
BUM! Wiedziałem!
Tutaj jest miejsce z pierwszego X-a, a tutaj jest miejsce z drugiego X-a. To są miejsca, w których zastrzelony został prezydent Stanów Zjednoczonych John Kennedy. Kennedy przejeżdżał sobie korowodem
Ja naprawdę zapamiętuję najbardziej losowe rzeczy, kurwa. Ale to akurat, to be fair, tą ulicę pamiętam, wiecie dlaczego? Dlatego, że Lemino zrobił zajebisty materiał na ten temat. Nie oglądałem, oglądałem to na offie, nie oglądałem tego na streamie. Ale jak macie wolną godzinę, czy tam półtorej godziny, ile to trwało, bardzo fajny materiał a propos całej sytuacji.
Him step aside momentarily.
I ogólnie wszystkich konspiracji związanych z całym motywem. On też bardzo ładnie to zanimował i właśnie zapamiętałem ten jeden poszczególny budynek, w którym najprawdopodobniej były oddane strzały, bo tak chyba są teorię, że w ogóle też z innego kątu to mogło się stać, już nie pamiętam.
przez środek miasta. Nie wiem po chuj, ale przejeżdżał. No i nie miał on najmniejszego pojęcia, że w oknie tego budynku znajduje się strzelec, który Najwidoczniej postanowił zagłosować na kogoś innego. Oficjalnie przyjmuje się, że tym strzelcem był Lee Harvey Oswald, chociaż on sam twierdził, że to nie była jego robota.
Jak tam masa? Jeszcze 500 kalorii dzisiaj muszę dobić. Powoli do góry.
No, I have not been charged with that. First thing I heard about it was when the newspaper reporter
Jego w ogóle zabili, zanim on dostał finalnie wyrok, z tego co kojarzę.
in the hall asked me that question.
Lee Harvey Oswald nie był niestety w stanie powiedzieć tego samego przed sądem, dlatego że 2 dni później on także zginął w zamachu.
Tak.
A to ci przypadek. W ogóle jakby się tak zastanowić, to to jest nieźle pojebana sytuacja. Oni pozwolili prezydentowi Stanów Zjednoczonych jechać samochodem z otwartym dachem przez środek miasta. Serio? Jakby nie dało się przewidzieć, że to się może tak skończyć?
Znaczy, z tego co wiem, też chyba z materiału Lemino, to oni jakoś przygotowali całą trasę i oni sprawdzali te budynki, żeby tam nie było opcji, żeby móc go postrzelić. Ale no finalnie <laughs> chyba nie pykło.
Co jest jeszcze bardziej pojebane, to to, że po takim zamachu można by było się spodziewać, że ta ochrona oferowana przez Secret Service zostanie dopracowana jak tylko się da, że już nigdy w życiu nie może zdarzyć się coś podobnego. Tymczasem jakiś tydzień temu co się odjebało? Były prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump, który też jest chroniony przez Secret Service, został postrzelony w trakcie przemówienia.
Take a look at what happened.
Jedyny powód, czemu to wszystko skończyło się jedynie na postrzelonym uchu, a nie na rozjebanym mózgu, jak w przypadku Kennedy'ego, to było to, że on w ostatnim ułamku sekundy ruszył głową w bok.
To jest pojebane.
Ten gościu, co go postrzelił, to też nie był jakiś dojebany hitman, asasyn, to był jakiś ziomek, co wygląda, jakby mu srali do plecaka w szkole.
I go to Stanford University.
I najprawdopodobniej tak robili, bo też jakieś tam przecieki były, że podobno nie traktowali go najlepiej.
I have a 10-inch
Później Secret Service tam się tłumaczyło, że ten dach, z którego on strzelał, był delikatnie zagięty i mówimy tutaj, kurwa, o kącie nachylenia, no nie wiem, może z 5, kurwa, stopni i że oni nie mogli tam postawić żadnych agentów, żadnych snajperów, bo byłoby to zbyt niebezpieczne, bo kurwa jest ryzyko, że się zesuną, kurwa, z dachu. No pojebane to jest.
penis.
I teraz patrzcie na to. To jest miejsce, w którym przemawiał Trump, a strzał został oddany z tego dachu.
Mówię o tym filmie, okej.
Jakim cudem najbardziej oczywiste miejsce, z jakiego można dokonać zamachu w całej tej okolicy, nie było obstawione przez
Ty bez kitu, ja myślałem, że to jest dalej w ogóle, ale z tej animacji to to jest w chuj blisko.
ochronę? Oficjalna odpowiedź dyrektorki Secret Service'u była taka.
That building in particular has a sloped roof, and so, there's a safety factor that would be considered there, that we wouldn't want to put somebody up on a sloped roof.
O!
Co? To? To jest ten pochylony dach?
No, no nie, no bez kitu, to jest takie, kurwa, ciężkie pochylenie, w chuj niebezpieczne by było tam kogoś postawić, no.
Ile on jest pochylony? 5 stopni? Poza tym tutaj, tuż obok, znajduje się inny dach, który jest jeszcze bardziej pochylony i jakoś tam mogli umieścić dwóch
O! No właśnie, to jest śmieszniejsze, kurwa, że finalnie postawili ich na jeszcze bardziej zagiętym dachu, kurwa.
snajperów. Nie wiem jak wy, ale jak ja bym był prezydentem Stanów Zjednoczonych, to ja bym już wolał, żeby mnie ochraniał ten typek z Galerii Warszawskiej, co łapie krasnale, niż te patałachy z Secret Service'u.
Hit jak chuj. <laughs>
On by pewnie złapał tego typa, co strzelał.
Plus.
Na zakończenie pokażę wam jeszcze chyba najbardziej chujową wyspę, jaką widziałem w moim życiu. No i na dzisiaj to by już było wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Siema.